Cześć moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie. Witamy Was na kanale Karolina G. Witamy Was w nowym vlogu. Ja się szykuję, Matyścia też, zbieramy się z dziewczynkami i jedziemy się na shopping. Być może niedługo pojawi się jakiś hol zakupowy, możliwe, że Maty wrzuci na swój kanał, jeśli sobie coś tam kupi, a ja na mój. I powiem Wam, że dzisiaj robiłam próbę tego tuszu, który Wam pokazywałam w tamtym vlogu. To jest tusz Max Factor Lash Revival. I on ma wydłużać, takie robić silne rzęsy itd. i tak dalej. Powiem Wam, że nie wiem, odwrócę kamerę i może sami zobaczycie, czy on w ogóle zrobił moje rzęsy jakieś dłuższe. Może trochę, ale musiałam bardzo długo, że tak powiem, nim operować. I przez to, że tak długo nie operowałam To był taki dosyć twardy Dałabym mu 6 na 10 Także szału nie ma I dzisiaj mam na sobie jak widzicie ten krem Dzienny krem z Nivea I on ma SP, SPV15 I on tonuje nam troszeczkę twarz Powiem wam, że on jest dosyć mocno tonujący I ten kolor ma taki, że troszkę Przyciemnia tą skórę Ale całkiem taki wiecie naturalny Nawet mi się podoba, myślę, że się porubimy Jestem z Jankiem. Będę jeździła z nim samochodzikiem Będzie mnie wiózł Trzymajcie kciuki Musimy, musimy wygrać, nie? No. O, Wariat Bardzo serdecznie witamy was w nowym dniu. Mamy poniedziałek. Jesteśmy już pod szkołą i jesteśmy dzisiaj dość wcześnie, muszę wam powiedzieć, bo już 8:33 jesteśmy pod szkołą. Normalnie byśmy o tej godzinie dopiero wyjeżdżały z domu, a dzisiaj już jesteśmy pod szkołą. A dlaczego? A dlatego, że musieliśmy zawieźć Rabusia, bo dzisiaj ma kastrację i on musiał być na 8:30. Teraz ja przyjechałam zawieźć dziewczynki i potem wrócę po Rabusia. I tak nie można wchodzić mojego Drodzy ze zwierzętami e, do środka, no, bo wiecie dlaczego, i po prostu rabuś musi być tam sam. Troszkę się stresuje. Mam nadzieję, że będzie czuł się w miarę okej okay po wszystkim, e, no i że będzie dzięki temu dłużej żył i będzie szczęśliwszym kotkiem. No, a my jesteśmy po weekendzie, powiem wam, że się tak nie wyspałyśmy, prawda? No. Powiedzcie dlaczego? Ja, bo, bo tak. Tak, w, um, wczoraj, no wczoraj, dzisiaj w nocy, um, było tak dużo wiatru, padało tak deszcz, że aż tam, jak, gdzie są te sklepy, to ten cały taki budynek, gdzie pokazuję, jakie sklepy są, po, um, te, przewróciło o tak, i cały ten gładz był wszędzie. Jak um, chcieliśmy Rabusia tam, ten, ten dać na kastrację. Tak, tak. Jak jechaliśmy za wieś Rabusia, to okazało się, że cały taki, to nie budynek, tylko taka. Reklama wielka na rondzie, która się przewróciła. Wszystko się tam potłukło. To nie było szkło, chyba plastik, ale potłukło się bardzo duże. Jakby na rondzie jechał samochód, to by go normalnie przygniotło, ale powiem wam, że martwiłam się o naszą altankę, o nasze gazebo, bo po prostu aż je podnosiło. Trzeba było to umocnić. Wczoraj dwukrotnie w tym deszczu, to w ogóle był huragan, moi drodzy. I co jest w ogóle niezłe, całą noc, mówię wam, dosłownie spałam tylko dzisiaj półtorej godziny. Całą noc wstawałam, patrzyłam na bo nie mogłam spać, strasznie wiało, buczało. E, no, masakra. Lila też mówi, że się nie wyspała, mm. że boli ją wszystko, tak? I boli cię głowa. Ja dwa razy się obudziłam. Nawet nie chcę jej się, jak widzicie, za bardzo rozmawiać dzisiaj. Mówi, że jest zmęczona. No ale nie dziwię się, bo ja jestem padnięta. A w ogóle w okularach do was mówię, bo jak jechałam, to e, świeciło mocno słońce, a moje oczy no. są takie zmęczone. jestem padnięta, Mama najpierw mi mówisz... do szkoły. No wiem, ale ja jeszcze muszę rabusia odebrać. Też mam dzisiaj sporo zajęć, wiesz. Mama 3 trzeba... godzin. Do no wiem, ale od, odbiorę Rabusia, niuni, trzeba się nim zająć, trzeba posprzątać, trzeba jechać do sklepu, zrobić duże zakupy, ale bo Rabus już nie będziesz mamy. Nic. A w ogóle był bank, bank holiday wczoraj i już nie mieliśmy co jeść, praktycznie chleb na wszystko. I tak już kombinowaliśmy, żeby pozużywać te wszystkie, wiecie, rzeczy, które tam ewentualnie zostały do jedzenia. Dziewczyny się do szkoły mają makaron z serem białym i z <grym> Także tak. No, a, a chciałam coś powiedzieć, mama. Jak mówiłaś tutaj o tym tornadzie, no i wtedy powiedziałaś, że że bo słońce świeciało. Świeciło, bo teraz taka wielka chmura przed nami, a świeci też e, słońce. No dobra, witamy Was o poranku. Pomarudziłyśmy troszkę, bo naprawdę noc była straszna. I życzymy Wam lepszego dnia i lepszej nocy niż nasz. No. Patrzcie, jaka jest chmura. Mówiłam, że przebija właśnie słońce, ono jest takie bystre, a takie mamy chmury nad. Naszą e, szkołą. moi drodzy, już byłam też w klinice i rabuś będzie do odbioru o 15, także wiele jeszcze godzin muszę na niego czekać. Myślałam, że to będzie krócej trwało, ale jednak nie. On też rano trochę zjadł, czego nie powinniśmy mu dawać jedzenia ogólnie, ale nikt nam nie powiedział za bardzo, więc on ze względu na to też musi zostać tam dłużej trochę. Byłam na zakupach, mam cztery wielkie torby zakupów z Aldika. Zastanawiam się, czy wam zrobić chor zakupowy, czy może nie, bo jestem tak głodna jest mi aż słabo, więc może sobie to daruję. Zresztą zaraz zobaczę, jak to rozpakuję, czy mi się chce, czy nie, bo jak widzicie, mam jeszcze nawet kurtkę. Moi drodzy, jednak stwierdziłam, że pokażę Wam i zrobię Wam food haul. Bardzo dawno nie robiłam takiego dużego food haulu i powiem Wam od razu, że zakupy są z Aldika wydałam 104 funty i pokażę Wam zakupy na około tydzień. Jeszcze trzeba będzie na pewno dokupywać jakieś pieczywo, świeże owoce i tak dalej. No i dobra. Mamy tutaj chleby. Najpierw dwa chleby tostowe. Jeden taki jasny, drugi z ziarnami. Takie duże. Tutaj mam oliwę z oliwek i powiem Wam, że uwielbiam ją, a bardzo dawno tej oliwy z oliwek nie było. To jest oliwa z oliwek z czosnkiem. Ona jest przepyszna. Czasami jeszcze można kupić chili, ale ja wolę tą z czosnkiem. Następnie są tutaj tarcze do szlifierki. No, dużo teraz szlifujemy, więc są potrzebne. To na takim dziale chyba włoskim było, czy coś w tym stylu. Taka marmorada limonkowa. Zobaczymy, jak to smakuje. Spróbujemy. Następnie mamy cheddar ser. W takiej oto kostce. Później jest tak e, ketchup, a tutaj wzięłam pasatę. Będą robiła na pewno jakieś warzywka w pasacie. E, kolejna rzecz to są dwa pełne mleka. E, w takich widzicie tutaj opakowaniach. E, soft cheese. E, Peł, pełnotłuszczowy. Tutaj takie do piekarnika paluszki, ciekawie dosyć wyglądają, to jest takie pieczywo, coś jak pita trochę, no może troszkę inne i to jest do piekarnika, dwa opakowania, można je wrzucić do zamrażarki, jak się kończy pieczywo to jest jeszcze alternatywa. Następnie paracetamol, bo dzisiaj rano mi się akurat skończył, tutaj mamy hummus o smaku chili. Taki widzicie ostrzejszy. Tutaj cztery pomarańcze, tak z myślą, o koktajlach. Potem jest, są dwa opakowania salami. U nas dziewczyny lubią salami i my też lubimy salami. Dodatkowo zawsze można zrobić jakąś pizzę, też lubimy salami najbardziej. Brytyjskie jajka i tutaj mamy te duże jajka jest. Trzy opakowania, u nas też bardzo dużo schodzi jajek, bo my bardzo lubimy jajka i dużo ich jemy. Następnie wzięłam taką jakąś multiwitaminę, wiecie, no po prostu żeby sobie rozpuścić z wodą i troszkę sobie tutaj witaminek dostarczyć. Następnie są dwa masła, takie widzicie w kostce niesolone. Kolejna rzecz to są takie smutiski i dwa o smaku truskawkowym, dwa o smaku malinowym i to jest do lunchboxów bardzo fajne. Kolejna rzecz to są trzy papryki, czerwona, żółta i zielona. Później dwa opakowania fasolki czerwonej w wodzie i ja sobie używam ją właśnie na paternie do jakichś różnych warzyw, no do różnych rzeczy możecie używać fasolka. Następna rzecz to jest mrożony kalafior i broku. Też już jest fajnie, bo jest w takich wiecie cząstkach i jak się nie zdąży zjeść, no to się nie marnuje, bo świeży czasami już wiecie leży w lodówce, się go nie zje i potem się coś wyrzuca, a mrożony nie ma tego problemu. Kolejna Kolejna rzecz to jest taki zestaw sałatkowy, taki miks i tutaj skusiłam się, bo jest, są buraki, jest rukola, naprawdę bardzo dobre. Kolejna rzecz to są mrożone maliny do np. owsianek, do jakichś takich batonów zdrowszych i truskawki, dwa takie opakowania. Kolejna rzecz to mamy migdały, tutaj kolejne orzechy. Tych orzechów będzie dość dużo, bo teraz sporo orzechów jemy. I właśnie do, zmyślam o różnych batonikach. I tutaj jeszcze widzę, że pistacje są. A tutaj mamy też suszoną żurabinę. Następnie opakowanie winogron. E, tutaj szparagi i szparagi jeszcze gdzieś będą, bo y, kupiłam dwa opakowania. Kolejna rzecz to jest taki koncentrat pomidorowy w takiej tubce. Ja go bardzo lubię. On jest taki, bym powiedziała, intensywny w smaku. Dodaję go często podkręcając smak sosów pomidorowych czy pomidorówki. Kolejna rzecz to są mokre chusteczki, najzwyklejsze do jednej łazienki, do drugiej łazienki. I ja lubię też mieć opakowanie przy toaletce, jak robię na przykład makijaż, to też ręce sobie wycieram. Kolejne to są ryże, trzy smaki zwykle, trzy smaki truskawkowe. No, takie ryże dziewczyny moje bardzo lubią. I oczywiście jeszcze jedne orzechy, tak jak wspominałam, orzechów dość dużo kupiłam tu są takie przekąski, jakieś takie bułeczki, one są też pojedynczo w środku pakowane, można je właśnie fajnie użyć do lunchboxów, tak one wyglądają następna rzecz też jako przekąska, gdzieś jak się wychodzi na spacer albo do lunchboxu po prostu jak dzieci wołają czasami coś słodkiego, to takie czekoladowe, cieniutkie malutkie naleśniczki kolejna rzecz to będzie gnocchi, jakiś włoski tydzień był w ogóle w Aldiku i tutaj mam Gnocci, e, cztery opakowania: dwa opakowania z mozzarellą e, i pomidorami, i dwa opakowania z pesto. Czyli tak e, do różnego sosu, do podsmażenia, coś można fajnego zrobić. One są naprawdę bardzo ciężkie, duże, ciekawie wyglądają. E, tutaj mam salsę e, ostrą. Ja tą salsę używam często do śniadania, niekoniecznie do Doritosów. Następnie zobaczyłam, że jest taki risotto ryż. I planuję zrobić na dniach jakieś dobre risotto, więc też ryż wpadł. Szczypiorek rośnie mi na ogródku, ale jest jeszcze go, jeszcze go nie na tyle dużo, więc dokupiłam. I jak zużyję część tego szczypiorku, to reszta, moi drodzy, pójdzie też do ogródka. Grecki jogurt z mniejszą zawartością tłuszczu. Tutaj mam makaron. Kolejne to takie bułki do hamburgerów. Planuję zrobić w tygodniu dziewczynkom takie hamburgery, i z myślą o tym, żeby one były z piersią z kurczaczka. Takie kotleciki, do tego jakaś sałata, pomidorek. Bardzo fajny pomysł. E, następnie były kawy, a już się skończyła nam kawa do ekspresu całkowicie. E, I tak, es, espresso, ona jest wtedy najbardziej sucha. Zresztą do naszego automatu potrzebna jest kawa do ekspresu. Jedną zaryzykowałam, widzicie, czwórkę Italian style, 100% arabika, ale takie kawy już zapychają często automat, a e, wskazania są do tego, żeby używać tylko kaw, espresso. Espresso, jak to woli. I tutaj suszki, ma bardzo ochotę na sushi, więc takie większe opakowanie. Dwie takie najzwyklejsze pizze, gdzie dziewczynki mogą stworzyć swoją pizzę: mogą położyć sobie salami, jakieś warzywka i sobie po prostu stworzyć swoją pizzoszkę. Pierwsi z kurczaka, takie opakowanie. Tutaj pałeczki z kurczaka do zupy, Następnie fusili, makaron, taki troszkę bardziej pełnoziarnisty Dwa opakowania jabłek. Gala, e, ziemiaki, tutaj opakowanie całe duże marchewek, e, łosoś i to takie dosyć spore opakowanie łososia dwa takie filety. Następnie do mrożenia takie torebeczki można jedzenie pakować czy mrozić. E, takie w białej czekoladzie ciasteczka. Następnie mamy tutaj mango, 30% było nawet przecenione, a w ogóle jest bardzo świeże. E, tutaj taka maszynka do usuwania różnych kłaczków, e, jakiś wiecie, ze swetrów. Też ona była akurat w waldiku, więc spadła do koszyka. E, to są ciasteczka też takie o smaku figowym, bardzo dobre. Następnie opakowanie cebuli, e, lodowa e, sałata. Tutaj cztery z mikrofibry, e, takie ściereczki kuchenne, cztery pomidory, e, które będą zaraz jeszcze napakowane. Na słoneczku, super sobie dojrzewać. E, tak jak wspomniałam, jeszcze jedno opakowanie szparagów dwa mleka e, lacto free, dużo bananów e, i do szkoły i na jakieś placuszki, e, tutaj dwa opakowania takich mniejszych, smacznych pieczarek, e, papryka, tym razem papryka ta dłuższa, ona jest smaczniejsza na kanapki, a tamta bardziej do smażenia. I tutaj dwa duże ogórki e, i jeszcze dwie ostatnie rzeczy, jakie chcę pokazać, to cztery e, awokado, takie widzicie, dwa już były bardziej miękkie, a dwa jeszcze nie. I ostatnia rzecz, to są też pomidorki z gałązką ale już te troszeczkę mniejsze my bardzo dużo jemy pomidorów i to są wszystkie zakupy jest tego troszkę myślę, że starczy na około tydzień oczywiście jeszcze pewnie będzie trzeba dokupywać jakieś najbardziej potrzebne rzeczy moi drodzy muszę wam powiedzieć, że mamy już godzinę prawie 16, a z kliniki jeszcze nie dzwonili żeby odebrać rabusia trochę się martwię, bo to już bardzo długo trwa eee... No, mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Oni mówili, że to będzie dość długo trwało, ponieważ rabu się rano zjadł i oni chyba czekali, żeby on tam się, wiecie, załatwił i tak dalej. Oni też jak go wybudzą, to chcą na niego jeszcze popatrzeć przez jakiś czas. Nie chcą go tak, wiecie, od razu wypuszczać. Wiecie, no chcą mieć pewność, że jest wszystko ok, ale bardzo długo już to trwa. Już odebrałam dziewczynki ze szkoły. Matysia ma właśnie hiszpański, a Lila wróciła taka podekscytowana, ponieważ okazuje się, że już za dwa dni zaczyna basen i będzie miała przez resztę semestru chyba 10 zajęć co tydzień, po jednej godzinie mniej więcej, e, będzie przyjeżdżała ze szkoły na basen i bardzo ją to cieszy, bo to kolejna oznaka powrotu do normalności. Mało tego, będzie przyjeżdżała na basen, który jest niedaleko naszego e, domku, więc też się bardzo cieszy, bo wie, że to basen jest duży i fajny. E, dodatkowo e, pokażę Wam, jaka dzisiaj fajna ulotka przyszła i jestem trochę zainspirowana. Chciałam Wam pokazać, jaka fajna ulotka dzisiaj do mnie przyszła. Przyszła do mnie ulotka z daniami takimi klasycznymi, najbardziej popularnymi daniami angielskimi. I wiecie co? Cały czas mi coś przerywa, teraz mi się skończyła karta. I chciałam Wam powiedzieć, że takie są fajne, klasyczne, angielskie dania, że stwierdziłam, że muszę coś zamówić, muszę wejść w ogóle na stronę i przyszła mi do głowy w sumie, przyszła mi coś do głowy. Czy Wy byście chcieli, napiszcie mi w komentarzach, żebym ja Wam we vlogu jakimś na przykład, czy osobno, ale raczej we vlogu pokazała jakiś przepis typowo angielski, żebyście mogli sobie zrobić jakiś taki obiad, bo na przykład pomyślałam, Myślałam, że można by było zrobić, nie wiem, cottage pie, który jest bardzo prosty, jakieś mięsko, zazwyczaj do obiadu angielskiego są podawane takie, widzicie, ziemiaczki, jak tutaj macie, i warzywa, i najczęściej nie surówki, bardzo rzadko, w ogóle praktycznie nie surówki, chyba że kolesław, i e, na przykład pieczone ziemiaczki, albo rozbite takie ziemiaczki, do tego bardzo często gotowane albo pieczone warzywa, więc naprawdę powiem Wam, że niektóre rzeczy są dobre. Zup raczej nie jadają, ale na przykład jedzą zupę z warzywami i z kurczakiem, albo krem z pomidorów. To jest takie, bym powiedziała, najbardziej klasyczne. Desery mają obłędne i naprawdę niektóre rzeczy są bardzo, bardzo smaczne. Jeśli ktoś lubi lamba na przykład, czyli jagnięcinę, no to też mógłby smakowało wiele, ale wiem, że też y, dużo osób nie lubi jagnięcinę, wtedy można coś z wołowym mięsem na przykład, czy coś w tym stylu. Ale zobaczcie jak to wygląda. I tutaj naprawdę całkiem nieźle. Także dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie, żebym coś dla Was fajnego angielskiego ugotowała. Dzień dobry, moi kochani. Mamy tutaj dziewczynki, jest poranek, szykują się. Do szkoły, ale najpierw jedzą sobie dzisiaj zwykłe kukurydziane płatki na mleku z miodem. Powiem Wam, że dziewczyny się wstały takie niewyspane, co No. A nie wiem czemu. Ja też tak nie wiem czemu. Ja myślę, że to dlatego, że dzisiaj po południu jest wizyta u dentysty i od razu włącza się. No. <laughs> A lubicie jeździć do dentysty tak ogólnie, no. czy? No. Tak? A boicie się w ogóle dentysty, czy nie? Nie. Nie. No i także nasi widzowie, którzy się boją, to niech biorą przykład. Z dziewczynki się nie boją, bo nie ma czego, prawda? Uh -huh. Trzeba dbać o ząbki. I ja wam, moi drodzy, jak już się ogarnę, opowiem, jak tam. Rabuś się czuje po wczorajszym zabiegu. Moi drodzy, już pod szkołą powiem Wam, że Lila się nie może doczekać, bo jutro idzie na basen, że zaczyna w ogóle taki WF, że będzie miała basen. Bardzo się z tego cieszę, jak widzę, jak ona się cieszy, to ja się cieszę. Powiem Wam, że zaraz śmigam do Azdy, muszę kupić Matysi jakąś spódnicę. Ona tak wyrosła po długości ze spódnic, że aż dziwnie to wygląda, jak chodzi, wiecie, trochę takiej za krótkiej spódniczce, szczególnie do skarpetek, bo jeszcze jak ma stopy, to ujdzie. Myślałam, że się obędzie już do końca roku, żeby nie kupować, bo później nowy uniform, nowa szkoła, nowy uniform, ale niestety trzeba kupić. Dodatkowo chyba białe koszulki, zobaczymy czy będzie coś ważniej. W ostatnio były braki u nas. No także zaraz ruszam i zobaczymy co tam wpadnie mi w ręce. Pięknie świeci słoneczko, miało padać z dni, ale powiem Wam, że to pogoda jest w kratkę. Raz jest słońce, raz deszcz, także nie jest tak źle. Drodzy i w ażdzie, y, zobaczcie co dorwałam, że tak powiem, spodobała mi się bardzo ta y, koszulka, bo ma taki ciekawy materiał, jak widzicie, była jeszcze jedna z myszkami Miki, ale niestety nie było mojego rozmiaru y, i zobaczcie y, jaki w ogóle tu jest bardzo optymistyczny napis, happy times are coming i ona kosztowała 8 funtów, skusiłam się, bardzo mi się spodobała y, i udało mi się dorwać spódniczki dla Matysi, to jest dwupak, Szarych spódniczek, wygodnych takich, widzicie, mięciutkich, za 10 funtów na 11-12 lat. Mam nadzieję, że nie będą za krótkie. Jakbym chciała wziąć dla niej większe, to jest taka lipa, że wszystko jej odstaje mocno w pasie. Miałam Wam też powiedzieć, opowiedzieć coś o rabusiu i o tym, jak on przeszedł. Wczorajszy zabieg. A propos rabusia, to Wam pokażę, jest tutaj. E, powiem Wam, że wczoraj był w średnim stanie. Był taki otumaniony, biedny. Chciałam się nim tutaj mocno e, zająć. Co niu-niu. Jeszcze dzisiaj go bardzo obserwujemy. Ma leki na najbliższe 3 dni. Apetyt ma dobry, na szczęście po narkozie nie wymiotował, a też tak mogło być. Myślę, że wszystko przyjął całkiem w porządku. Zabieg przeszedł dobrze, ale był długo, tak jak Wam mówiłam, w klinice. No i wczoraj już nie vlogowałam, wieczorem skupiliśmy się wszyscy na nim. Miał być cały czas w jednym pomieszczeniu, ale on bardzo, bardzo miałczał, więc stwierdziliśmy, że nie, że on nie ma problemów, jakiś wiecie, czuje się całkiem nieźle, więc go puściliśmy z tego pomieszczenia. Trzeba było też zadbać o to, żeby on miał Ciepło, tak, to było bardzo istotne, żeby kotek był wczoraj w cieple. E, przygotowałam mu tu spanko, w sypialni był z nami, także e, myślę, że wszystko fajnie przebiegło. Mamy kontrolę z rabusiem trzy e, dni po zabiegu, czy dwa dni? Jutro albo pojutrze muszę spojrzeć w kalendarz, bo ten tydzień jest naprawdę bardzo busy. Dzisiaj dentysta, wczoraj hiszpański, e, wczoraj kastracja. Wiecie, jeszcze w tym tygodniu Matysia z Lidą mają spotkanie w piątek, w czwartek mamy e, gości na ogrodzie i tak dalej, tak dalej. Także cały czas coś się mm, dzieje. Więc no, tak jak mówię, chciałam, żeby on czuł się bezpiecznie i żeby był z nami wczoraj. No i co? Nie wiem czy wiecie, ale kotki, które są usypiane do sterylizacji kastracji, to one mają też takie jak odbieracie kotka, takie jakby zapłakane oczy. Ale to nie są tak naprawdę łzy, tylko to są to jest efekt właśnie znieczulenia, bo koty pieski nie zamykają oczu podczas znieczulenia ogólnego, tak jak ludzie, prawda? I e, trzeba nawilżać im e, no, źrenicę, tak jakby śluzówkę oka, e, żeby e, nie wyschła im, e, żeby nie miały później podrażnionych oczu, więc on wczoraj miał takie mokre naokoło oczu też. E, oczywiście miał podawaną kroplówkę po, ma e, z troszkę łapki. Ale ogólnie myślę, że będzie wszystko w porządku. Ma specjalną dietę teraz, też bardziej lekkostrawną. Tak jakby częściej mu dajemy jeść, ale w dużo mniejszych porcjach, ale też trzeba było go po samym zabiegu przegłodzić co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że czekamy cały czas na rzeczy do Matysi Pokoju, żeby móc nagrać room tour, o który też pytacie no ja nie mam wpływu moi drodzy na niektóre rzeczy, paczka miała być już ileś dni temu, nadal nie dotarła do nas, już piszę ze sprzedawcą, wiecie jak to wygląda, można się prosić, ale no na razie nic mi się nie udało wskurać, ani zwrotu pieniędzy, ani paczka do mnie nie doszła i nie mam żadnej informacji co się z nią do końca stało, czekam na info, więc no nie chcemy kręcić tego pokoju jak nie ma tych wszystkich rzeczy, jeszcze na jednym no, czekamy, no, ale na pewno on się już pokaże, bo pokój tak naprawdę jest skończony, ale chcemy go dopieścić tymi dwoma rzeczami, które są w sumie istotne i tworzą jakiś tam klimat w pokoju. Też ten, ci, co oglądali ostatnio y, hol zakupowy, to na końcu filmu była taka zagadka może nie, taki news i Lila będzie chciała pozdrowić parę osób, ale nie uda mi się to w tym vlogu, ponieważ niedawno wystawiłam ten film jeszcze mało osób go wyjrzało, więc w kolejnym vlogu możecie się spodziewać, że Lila pozdrowi parę osób od siebie. Dobra, ja jestem w domku, dalej zabieram się za porządki, mam pomidorówkę na obiad, e, będę składała tutaj ubrania i tak dalej. E, no i widzimy się e, później. Co Niuniu? Niu? Co niuniu? Niu, niu? Rabuś? Kic, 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 pokaż się. Pokaż się! Na obiad dzisiaj moi drodzy postanowiłam, że zrobię placuszki z cukinii. E, także zabieram się za robienie placków z cukinii, do tego zrobię tacyki z jogurtem naturalnym i z takim e, mam taki fit majonez e, i do tego będzie trochę łososia jeszcze, także aj białego serka. To będzie pyszne. Pierwsze co robię moi drodzy to ścieram na e, grubych oczkach dwie cukinie. E, bardzo dokładnie myję, nie zdejmuję skóry z cukinii. Za chwilę dodam dwa jajka i dodam szklankę płatków owsianek. Nie chcę dodawać mąki, więc dodam płatki owsiane. Przyprawie tak jak lubię, po prostu dodam jedną małą cebulę. Muszę zobaczyć tylko, czy cebulę mam pokroić w kostkę, czy ją podsmażyć, bo tego nie pamiętam. Dobra, już wiem, cebula ma być pokrojona w drobną kosteczkę. I to wszystko wymieszam. Częściowo podsmażę cukinię, a potem położę jeszcze na blaszce i będę jeszcze dopiekać, żeby w środku były dobre. Odczekałam, moi drodzy, już 15 minut, zasoliłam cukinię, odsączyłam z niej wodę, dodaję taki niecały kubek płatków owsianych, drobno posiekaną cebuleczkę, wkroję tutaj dwa jajka, doprawię odpowiednio i na małej ilości oliwy podsmażę z dwóch stron, przełożę na blaszkę, na papier i wkładam do piekarnika i zajmę się robieniem zacyków. Tak naprawdę to nie zajmuje tak dużo czasu. No yy, a tak jak Wam mówiłam, będzie to fajne, zdrowe i smaczne. Ok, tak to wygląda. Tak wygląda moja gotowa masa i teraz będę smażyła placki, wyrabia yy, kładąc je po prostu ręką, a nie łyżką. Moi drodzy, jeszcze wam pokażę dzisiaj moją kolację. Mam tutaj makaron bezglutenowy, do tego mam krewetki w sosiku, e, rzodkiewki sobie jeszcze pokroiłam e, i powiem wam, że przepięknie to pachnie. I wróciliśmy niedawno od dentysty. Lila, jak było w dentysty? Perfekcyjne, wszystkie moje zamy perfekcyjne. No, Lila nie miała nic do robienia, wszystkie ząbki zdrowe, e, naprawdę super, bardzo się cieszę. Lila ma chyba mocne zęby. Natomiast Matysia w mleczaczkach ma jakieś tam drobne dziurki, e, ale lekarz powiedział, że spokojnie możemy poczekać do następnej wizyty. Wyznaczył termin nam chyba na grudzień, e, bo powiedział, że możliwe, że te zęby obydwa wypadną, w których są dziurki i że nie trzeba będzie je, wiecie, teraz plombować. E, dziewczyny mają teraz e, zabezpieczone ząbki. E, czym to było zabezpieczane? Takim, takim kremikiem. Takim kremikiem, właśnie, było posmarowane, żeby ząbki Ale się nie tak Ale Nie psuły. całe zęby na takich miejscach. Tak, tak, tylko w niektórych miejscach. No i dziewczyny były bardzo dzielne. Lila poszła pierwsza, Matysia druga. Odebraliśmy też Uratuj paczki z greksa, dlatego Lila, zobaczcie, ma kanapkę z Greksa. taką Ale... bułę. Nie bardzo Ci smakuje, bo jest chrzan, tak? No, ale. Uf, kurczak taki dobry. A, kurczak, dobry. No i jeszcze na I deser. Po tej wizycie u dentysty jeszcze na deser dostała. Pączka, skoro zęby zdrowe, to można zjeść. Smacznego, niu, -niu. Dziękuję na salę.